W kolejnym odcinku VlogNikolTV. Dzisiaj zagramy w rzutki.
Wow!
O!
Ja już się rzucam, że...
Ant.
Antek, pana Janka!
Już.
Ała! Żyję, żyję, żyję! Spokojnie, dzieciaczki, jestem tutaj, zaraz tam poprawię sprzęcik.
Dobrze.
Antek, trafiłeś w setkę normalnie.
Setkę, no, mój nos dobrze się mi przykleiłem.
A pozdrowienia są na końcu.
Na końcu tak sobie zażyczyliście, więc teraz pozdrawiamy na końcu, to zaczynamy odcineczek!
Tak.
Zapraszamy do świetnej zabawy!
Oczywiście.
Hej, witajcie wszyscy! No. Dzisiaj przygotowałem dla was zawody w lotki.
O!
Hej, hej, i zaprosiłem do tego Tosię. To jest Tosia, hej.
Jestem, cześć.
Tu zaprosiłem, proszę bardzo, Nikolę.
Jestem, hej.
I zaprosiłem Bartka, Bartka. No cześć, witajcie. Cześć, cześć, będę z wami grał. No, dobra. I dobra, Bartek, już pogadałeś, no. I to zaczynamy, słuchajcie, pokaż Nikola, jaką tu listę przyrządziłaś. Antek, Tosia, Nikola, Bartek. No to zaczynamy w takiej kolejności.
Tak.
Tak, tak i każdy ma po jednym rzucie chyba, co zrobimy?
Tak, po jednym.
Tak.
Cztery rundy?
Cztery rundy.
Cztery?
Cztery.
Tak, dobra. No to ja rzucam pierwszy. Ja sobie wybiorę taką lotkę. Bo ona jakoś mi lepiej lotką niż tą piłeczką. Dobra, trzy, cztery. Trzydzieści!
Trzydzieści.
A, a?
No to dobrze.
Super! Super mi poszło. Dobra, teraz kto?
Teraz Tosia.
Teraz ja. Nikola, możesz wpisać, że Antek miał 30.
Tosia. O, wpisz Nikola 30.
Trzy.
Ty, ale ci dobrze poszło. No, no ja wiem, wiem dobrze, no. Prawda, Tosiu?
To je- super. To ja też sobie wybieram lotkę.
Też lotkę?
Tak.
Chyba lepiej, co?
Tak.
A. O, oho, ho.
O i
Dwadzieścia. Dwadzieścia.
Ja chyba bardziej jest na 20. No i Tosiu, zobacz.
chyba tak.
Tak.
Tak, to jest 20.
Większa połowa lotki jest 20. Jak mi się uda, to przybliżę. No.
Dwadzieścia. Teraz ja.
Dobra, teraz Nikola, proszę. No to teraz ty, Nikola, no, skup się. I... Wow! Ile jest?
Pięćdziesiąt trzy.
50? A to na dole też jest 50, ogólnie 50, super!
Tak, tak. 50.
Teraz Bartek! Dalej! No już idę, idę. Piłeczką muszę, tak? Halo?
Tak, tak, piłeczką sobie musisz rzucić.
No dobra, rzucam.
Ale nie w siebie, tylko w tarczę.
Aha, gdzie jest ta tarcza?
Tam przed tobą. No tu, tu, tu.
Halo, macie tarczę jakąś?
Tutaj, zobacz. Tu, o właśnie.
A, no dobra, trzy, cztery. Co, ile mam, ile mam?
Bartek. Zero.
Zero.
Jak zero? Nie wiem, nie wiem. Ty, wiesz co? Ty idź pograj w cymbergaja poza bramką, ty się nadajesz tam.
Zero.
Idź tam sobie usiądź, w ściany będzie mi tu rzucał. Porysujesz ścianę, jeszcze zobaczysz. Wow, to jak po pierwszej rundzie? Jak to prowadzi?
Ja prowadzę.
A kto ile ma punktów?
Antek 30.
No.
Tosia 20.
Oj, ładnie, ładnie.
Ładnie.
Ja 50. Bartek 0.
Bartek. No bo co?
Bo Bartek.
Nie wiem, gdzie ta, ta była tutaj. No, no nie wiem, nie wiem.
Okej.
No nie wiem. No dobra, ty nic nie wiesz, teraz ja znowu rzucam oczywiście lotką. I trzy, cztery.
Pięćdziesiąt.
Wow!
Ale ci poszło.
Ale mi się fuksło! Zobaczcie, o. No teraz twoja kolej, Tosia.
Teraz moja kolej.
Co wybierasz, piłeczkę?
Mam piłeczkę.
Piłeczkę.
Jest!
Wow, 20 znowuż, tak?
Tak.
Te dwudziestki mnie coś lubią.
Czy 25 to jest?
20.
Dwadzieścia.
20, tak. Dobra, teraz kto?
Teraz ja.
Nikola, proszę bardzo. No, proszę bardzo.
Ja biorę piłeczkę znów.
Dobra. 30, super!
30.
Ale super.
Super!
Antek, mamy tak samo.
Mhm.
30.
Naprawdę ci bardzo dobrze poszło. I teraz ten, co nie widzi, gdzie jest.
Tarcz.
Tarcza w ogóle.
Bartek.
Bartosz! No ja, ja! No co tu mam? Co tą rakietą mam rzucać? Co?
Tak wyszło.
Dobra. No. No, Tosia. Trzy.
Ale nie we mnie, tarcza jest tu przed tobą. Zobacz, stań tutaj.
A, no, trzy. No, Gdzie?
Tak koło mnie.
No.
O, na wprost ciebie jest tarcza.
Trzy, cztery.
Nie z tyłu.
Gdzie to jest?
Zero.
Nie, jakie zero? Poczekaj jeszcze raz. Dobra, no trzy. Tam, tak, tarczę.
Tak.
Trzy, cztery. Ej, sto było!
Ale się nie, nie przyczepiło. Jeszcze raz.
Się zepsuło! No dobra. Do ośmiu razy sztuka.
Ostatni raz.
No nie moja wina, no. No, trzy, cztery. Pięćdziesiąt!
Brawo!
Jest! Jest to!
Bartek!
Widziałeś? No widziałem, widziałem, widziałem. Raz ci się fuksnie, no. Trzy razy żeś rzuca, to jest nie fair.
A do, no dobra, dobra, idę sobie usiąść. Ale ja jestem dobry. Tak, jesteś dobry, he? I po kapa zasada, to zobaczy. To się wiesz co, ty to chociaż się rzuciła. Dobra, jak tam po drugiej rundzie, Nikola?
Dobrze. I, po, I teraz Wam przeczytam. Antek 50, Tosia 20,
Wow!
Jest.
Nikola 30, Bartek 50.
Wow. 50, Bartek, super, to dzięki, dzięki.
Brawo!
Wiem, że na mnie liczyliście. Pozdrawiam serdecznie, wasz fan Bartek. No, dobra, trzecia runda.
Antek.
Nikola, może zdjąć i podać ten? Nasze lotki i piłeczki?
Piłeczka, piłeczka, lotka i lotka.
Tak. Dobra. Ja standardowo sobie wybieram lotkę. Albo inaczej teraz sobie piłeczką rzucę. A co tam? Muszę się skupić.
A, dziesięć!
Ja nie wierzę.
Brawo!
10.
No nie.
Dobrze, nie jest źle, Antek, już, wiesz co, nie załamuj się.
Załamałem się, załamałem się, załamałem się!
Ja lotką spróbuję teraz.
No dobra. Nic. Może następnym razem mi się uda.
Teraz ja.
To się!
Jeee!
Sto super! Wow! Brawo! Super piąteczka!
Ale mi się udało, piąteczka.
No, super ci poszło. Teraz to? Nikola!
Nikola.
No proszę, co wybierasz?
Lotka tym razem.
Dobra. Sto!
Brawo! Prawie
Ja cię, bliżej jest tu jest. Czekaj, no. Czyli sto jest jak ładnie.
A ty 10.
Antek, może tobie też się poszczęści.
No teraz, no mistrzu, wiem, wiem, aplauz później. Ja już rzucę, wiem o co chodzi, w tą tarczę trzeba, nie?
Tak.
No, dobra, trzy, cztery.
Pięćdziesiąt.
50.
No i tak ładnie, nie?
Bartek, jak ci dobrze idzie.
No ładnie. Co, co?
Już masz to.
Dobrze ci idzie już, masz sto.
Dzięki, a chcesz, to przecież możemy się umówić na randkę. Jak się pod...
Nie, nic nie musimy.
Nie? No dobra, idę.
Nie, nie.
Ja mu dam randkę, kopa zasadzę, to będzie miał randkę. Cwaniak warzywny. No.
To po jak to wygląda po tej trzeciej rundzie, Nikola?
No jak to tam wygląda? To tam wygląda? Ale jak to tam wygląda, no?
Antek. Antek 10.
Tak? Nie, to było 100, pomyliła się, 1-0. Pokaż tutaj.
Antek 10.
Oszukuję Nikola, nie żartuję. Tosia?
Tosia 100, Nikola 100, Bartek 50.
Nawet mnie Bartek rozpykał, nie wierzę. Nie wierzę. Dobra, dobra. Ostatnia runda, Nikola, poprosimy cię o zdjęcie naszych magicznych kulek i lotek.
Jeszcze jedna runda.
Już się robi.
Lotka, lotka, piłeczka, piłeczka.
Tak? Dobra. Tą piłeczką mi w sumie dobrze szło.
Antek, zaczynasz.
A ile miałem teraz? 10 tylko?
Mhm.
To nie, słabo mi szło. <laughs> I teraz rzucam. Tak.
Blisko pięciu było.
Tak. Stówkę. O, dwadzieścia tylko.
Dwadzieścia.
Mm.
Przegrałem. Przepraszam, fani. Wstyd mi teraz.
Teraz ja.
Tosia.
Mhm.
Trzymajcie teraz kciuki za Bartka. No, no, ja jestem fanem. Ja mogę się umówić ze Sabiną.
Ja teraz.
Ja Dosia nie chce, nie? No, dobra.
Dobrze, teraz moja.
A idź, idź, ty się umówisz, człowiek. A idź ty warzywo, ty.
Rzucam.
No rzucaj, rzucaj.
25.
25, no super.
Dwadzieścia.
I tak ładnie, i tak ładnie, naprawdę. I teraz Nikola. No proszę cię, tylko ci piłeczki zostały, także albo jedną, albo drugą. Która ci bardziej się podoba?
Dobrze, rzucam.
Brawo!
Ale jak mocno żeś rzuciła! Ty!
Pięć.
Pięć i tak super, widzisz.
Gorzej od ciebie, Antek.
No ale i tak będę najgorszy i tak. Bartek teraz ty.
Ja będę najgorsza.
No, coś czuję, że ostatni będą pierwszymi. Nie, dzieciaki, ta. Dobra, trzy, cztery, Tosia, to jest dla ciebie, to jest dla ciebie ten rzut.
No, trzymam kciuki.
No, jak będzie stówka, to się umówisz?
Nie, nie, to ja się tak nie zakładam.
No to nie, dobra, to sobie wezmę tam Sabinkę. No, trzy, cztery, stówka.
Aaaa!
Wierzycie to?
Dobrze, że się nie zgodziłam.
Ale to jest takie stówka czy pięćdziesiątka? Stówka chyba bliżej.
Stówka.
Tak, dzieciaczki, macie przed sobą zwycięzcę. A tak się ze mnie śmiali. No dobra, dzięki. Nie wiem, no dobra Nikola, zliczaj.
Licz.
No, zliczaj, zliczaj, bo przecież po, po, tutaj normalnie się cieszę, jak nie wiem. Pokaż no tutaj, o. Tak i czytamy, no. I teraz ile było w ostatnim?
Antek.
20 miał Antek.
Dwadzieścia. Tosia miała dwadzieścia pięć.
25.
Nikola miała pięć.
5.
Najgorzej. Bartek miał stówkę.
Dobra, to ja teraz jestem matematyk. Szybko obliczam. A ty, Nikola, będziesz... Albo dobra, napisz Tosia. Będziemy pisać wyniki, tak?
Okej.
O, tutaj ładnie pokażmy. Więc zliczamy. Antek ma 30 plus 50 plus 10 plus 20 to jest 110! Wow! Hurra! Antek, Antek! Super! Wow. Chciałbym mieć tyle na przykład, nie wiem, lado.
110 lat. Nie, bo byłby zgniłym jabłkiem. Tosia, 20, 20, 100 i 25 to się równa 165! Brawo, Tosia!
Brawo!
Wierzyłem w ciebie! Znowu lepsza ode mnie, no. Znowu lepsza ode mnie.
Brawo!
Dobra, dobra, no.
Nikola.
Nikolka ma 50 plus 30, wow, plus 100 i plus 5 to jest 185 i to właśnie Nikola przejmuje na razie prowadzenie, proszę państwa!
Brawo!
Co za emocje, co za mecz! O Jezus Maria! Powinien być komentatorem!
Zmęczyłeś.
I proszę państwa, przed nami ostatni zawodnik.
Teraz.
Człowiek, który rzucał w nikąd, a chyba został kimś. Nie patrzę na to, ale już widzę, że ma 200! Tak!
Brawo!
Jest! Jest! Co? Kto wygrał? Kto, Nikola?
Ty wygrałeś.
Ja wygrał! Ja!
Zobacz.
200! No dobra, dajcie mi dwie stówki, idę! Ty, ty, jakie dwie stówki? Ty się jeszcze w ogóle miałeś przyjemność zagrać z nami! No.
Czyli pierwsze miejsce ma Bartek,
Super!
drugie ma Nikola,
Yeah!
Jej!
trzecie ma Tosia, czyli ja i czwarte ma Anna.
Tak? Jest!
Brawo!
Ostatni będą pierwszymi! Hurra! Hurra!
Brawo!
Yeah! I słuchajcie, słuchajcie! Mam taką wiadomość, że za pierwsze miejsce jest przewidywalna nagroda! A tą nagrodą jest guma, po której tak wygina twoją buźkę, że nie wiem, nie wiem, nie wiem, co się stanie. Trzymaj, Bartek! Dzień, dzień. Czas mi to! Ja nie jestem uczulony na to. Co, co, nie chcesz? Nie chcę. No dobra, to daj komuś. No, dobra, to ja daję to, a masz Nikola. <laughs> Zobaczymy, jak cię powygina ta guma. No. To Nikola zdobywa tą nagrodę i możesz ją wcinać.
Jest.
Tak, pokaż się tu pięknie, jak będziesz gryzła tą gumę.
I akcja.
Akcja. Kwaśna?
Kwaśna, co?
No nie mów, że kwaśna.
Ta nazwa chyba.
Guma szok.
No.
Jest w szoku.
Naprawdę szok.
Uwierzcie mi, ja tutaj na żywo patrzona jest w szoku.
I to wielki.
Tak. Zaraz będzie słodka. Fajowska jest ta guma. I na dzisiaj kończę już komentowanie. Mam nadzieję, że się podobał odcineczek. Subskrybujcie, lajkujcie i zapraszamy na pozdrowienia. A my się żegnamy. Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa.
Pozdrawiamy trzy pierwsze osoby. Kuba Zieliński.
Kanał zamknięty na zawsze.
I Wiktorię Judę.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Chciałem pozdrowić Sasaki Kati oraz jej świeżaki Gruszkę, Gosię i Pomidora Patryka. Pozdrawiam was moi br- bracia
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
świeżaki!
Pozdrawiamy Maję Szymczak.
I jej pieska Raksę.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy Maję NSP.
Pozdrawiamy Tiki!
Wiki.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Zuzię Pawlak.
Teraz specjalne pozdrowienia dla dziewczynki, która sobie zrobiła nazwę kanału pod tytułem
Fanka VlogNikolTV.
No to jest chyba twoja ogromna fanka, skoro sobie taką nazwę kanału zrobiła.
Tak.
Pozdrawiamy cię serdecznie!
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy Olikę.
Pozdrawiamy Lole Lol.
Pozdrawiamy Lole!
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
LOL!
Pozdrawiamy Dominikę Bukowską.
Pozdrawiamy cię Dominika!
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Pozdrowić Weronikę Dobkowską.
I jej siostrę Martę.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy was serdecznie!
Pozdrawiamy.
Pozdrawiam serdecznie Natalię Poletyło! Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy łapkami psa.
Pozdrawiam!
Pozdrawiam.